Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w S T A L K E R Zew Prypeci. Tak jak wam powiedziałem, w dzisiejszym, w ostatnim odcinku ja wam powiedziałem o, w dzisiejszym odcinku udamy się... Gdzie to jest? Tu, a gdzie jest Ogończa? Ogończa dwa, tu jest... Tu... Cholera. Nie zbadałem Ogończe dwa, więc jeszcze będę musiał wrócić do... Dobra, to wiecie co zrobimy? Udamy się na polowanie pijawki, na, zapolujemy na pijawki, a potem udamy się do... Udam się jeszcze do... <clears throat> um, do tego, no, do... Na tego, no, jak to, jak ten statek ma? Kurczę, zapomniałem. Um, na Szewczenko, nie, Skadowsk, na Skadowsk. Czy tam na bagna udamy się ogólnie, żeby zbadać Ogończe dwa. A to zrobię takie cięcie, żeby nie było. No i okej. Oczywiście mapa się musi wczytać, więc lagi są. Dobra, tu będą te pijawki. Quick save. Tak, tutaj będą. Okej. Dobra, to ja włączę detektor. Zobaczymy, czy nie ma żadnych artefaktów. I zobaczymy, czy będą tu jakieś te. Jesteśmy, jesteśmy jak daleko. Oj, pójdziemy po sprzęt jeszcze. Dlatego. Jest artefakt. Mm. To dobrze. Fuck. Kaj on jest? Tu jest. Dobra, a tu są pijawki. What the hell? Ach. Dobra, jedna ubita. Okej, dobra, dobra. Fajnie, że na mapie zaznacza, gdzie ona jest. A, suka mnie złapała. Ależ ty kurwo, brzydka. Dobra, teraz się zabiję.
Cholera, ile bandaży stracę na jedną... Dobra. Jedne pijawki zabite, teraz jeszcze drugie. Okej, tutaj coś będzie, jakiś artefakt? Może coś? Hmm? Dobra, tutaj jest. Już idzie w moją stronę. Okej. Dobra. Dziękuję. Mamy wrócić do trapeza. Ale ja tego nie uczynię, tylko ruszę po sprzęt dla Azota. Bo akurat jesteśmy na miejscu, to zrobimy te dwa questy. Okej, dobra. O kurwa, coś tu jest. Coś chyba, może zombiaki albo coś. Przeładujmy snajpera. No a raczej było tutaj coś. E, to jakieś dziki albo coś. Dobra, idziemy przeszukać. Dobra. Tu mamy wejść, tak? Będzie tu jakieś wejście? Ciul, tutaj? Jest. No dobra, to wchodzimy. No to żem sobie wszedł. Czyli trzeba znaleźć inną drogę. Czekajcie, tu tędy wejdę, tędy wejdę. Ale to spoko, nalajcie. Tutaj. O cholera, tutaj jest pełno anomalii. Okej, teraz tu niżej, ale tak muszę wejść tutaj na górę. Okej. Szósteczkę i zero. O. Dobra. Coś tutaj jest, jakiś artefakt, tylko kurczę, nie wiem, czy uda mi się... Fuck. Cholera, nie mogę tego gówna dotykać. Materiały sprzętowe. A, tu jest jeden. Okej, dobra. Trzeba materiałów radiotechnicznych, ale gdzie ty teraz? Kaj to mnie prowadzi. Wyłącz to.
Postara się coś znaleźć więcej. A postarać się mogę. Fuck. Albo wiecie co, spadamy już stąd. Nic nie było. Gdzie tu coś będzie? Chyba na górze będzie jakiś artefakt. O! Patrzcie, schowek znalazłem. Nie no, zarąbiście. Kurczę, mamy... Dobra, schodzimy. Dobra, schodzimy stąd i idziemy do Azota. Dobra, spadamy stąd.
Можно передохнуть маленько.
Co to jest? Co to leży? Zobaczmy. Ej, jakiś zombiak albo stalker. Ciul z nim. Idziemy oddać questy. No okej. O fuck, już się zmęczyłem. Czyli tutaj weźmiemy. No to ten hełmik sprzedamy. To już, bo ten jest lepszy. Chociaż... Nie, ten jest lepszy teraz, co mam. Co znalazłem, więc super. Zajebiście. Wrócimy szybko do tej stacji Janów. I będzie git. Albo pójdziemy do tego. To ja zrobię cięcie. Jak oddam tego quest, te dwa questy. Wrócę do Skadoska. Sprzedam mu te papiery, te różne i te inne. No i po prostu wrócę tu, jak będę przy tym. Ale to zaraz. Tylko jeszcze tutaj wrócę. Schowam broń. Okej, tutaj mamy pełno questów. Oddania. Dobra, no to pójdziemy najpierw tutaj.
Привет, брат. Сталкеров делятся советами. Один говорит, я тебе
Ты думаешь, они его не
Chodź tu,
пушку.
пустят?
Azot, trzymaj.
О!
Бандиты меня за своего считают и не трогают.
Dobra. Na razie. Jeszcze pójdziemy do Trapera.
Бай!
Старый рваный костюм, а на стене надпись «Я неудачник,
Droga do Prypiaci. Rozmawiaj z przewodnikiem. Z nagrania często...
Им сколько ни дай, все мало.
ронишь, и моя неудача передастся тебе».
Как дела, охотничьи?
Чем на пятьдесят метров вообще никто не подходит.
Okej, wybaczcie mi, musiałem tylko szybko podejść do okna. Okej, dobra. Na razie. Poczekajcie, bo muszę, muszę wrócić do Prypiati. Tam ogończe, ogończe dwa chyba.
Слушаю тебя.
Czekajcie, czekajcie. Ty.
Здравствуй.
E, ile za doprowadzenie do Skadowska? Dobra, ja to zrobię cięcie i spotkamy się po tym, jak tam wszystko zrobię. No dobra, jestem z powrotem. Tak, odwiedziłem tutaj e, ogończe. Chyba dwa. Znalazłem mapy i zaprowadzi... I przyszedłem tutaj i dałem je temu przewodnikowi i powiedział, że da mi zniżki różne.
Ох, неохота мне за Хабаровск.
I teraz, nie wiem, nie wyruszę chyba do tej ogończy następnej, ale wyruszymy do Prypeci.
Да с книжкой толковой.
Badaj część administracyjną. Dobra, no to do stacji Janów. O, z, z tysiąc... O, widzicie, zaproponował nam tysiąc. A wcześniej się nie mieli tysiące. Okej. Wyłączyłem nagrywanie podczas wczytywania się, bo ponieważ to jest strata czasu. A i tak, kupiłem troszeczkę amunicji do snajperki. Tu jest schowek, ale nie chce mi się go szukać. Czekajcie. O! Mój hełm. Z noktowizorem. Wyruszamy. Czekajcie, niech nam się odładuje stamina. No i dobra, biegniemy dalej. What is this? Dobra, czekajcie, ja sobie zrobię łyk herbaty. Okej. Hmm. Lepiej wezmę tutaj e, detektor. Okej, akurat e, myślę, że bo zbliżamy się do fabryki Jupiter i tam jest właśnie ta ogończa. Właśnie nie wiem, czy... A, fuck. Shit. Chędożone psy.
Jebane kurwa kundle! No dobra. Come on, come on. Artefakty. Będą tu... Uj, czy nie? Nie chcę mi się tam zaglądać. Dobra, nasz stalker musi coś wszamać. Cholera. Okej. Nie wiem, zobaczymy, czy tu będzie jakieś wejście. Mam nadzieję, że tak. Okej. A mam noktowizor. Ja pierdzielę, jak zjebanie widać. Okej, dobra. Tu mamy jakieś przejście. Dobra. Wyciągnijmy spluwę. Okej, tutaj przejścia nie ma. Czyli musimy się udać gdzieś w tą stronę. Tak, tutaj jest to przejście jakieś chyba. No. Snor, snorki. Słyszę snorki. Dobra, jest latarka. Jest jakieś przejście. A, tu miałem bramę otwartą. Alright. Promieniowanie. Dobra, gdzie tu jest wejście? Tu będzie coś? Nihuhu. Czyli wracamy. Znowu psy. Jebane psy. A tu kurwa wejścia szukam. O, tutaj coś jest. Promieniowanie jest. Okej, czyli mamy kierować się na górę. Spoko. Leki. Żeby nas stalker nie jebnął. No i okej, dobra, jesteśmy kurwa gdzieś tu niżej są. Tutaj nie.
Dlatego lubię shotguny. Okej, co, coś tu będzie. E, te chwasty jebane. Dobra. Dokumenty są. Są. Mm, dokumenty znalezione w części e, administracyjnej kompleksu poza fabryką. Informacje dotyczące tej kwestii powinny znajdować się w części laboratoryjnej. Alright. Kurwa. Alright. Kaj one są? Gdzieś tu chyba. Tutaj, tutaj. Jest. Droga do Prypiaci. Zbadaj dział dostaw. Ale gdzie? Pokaż mi mapę. Tutaj, dobra, spoko. Czyli musimy wyjść stąd najlepiej. Aha, teraz kurwa znajdź wyjście. Okej, dobra. Czyli ruszamy. Promieniowanie. Muszę wejść tutaj, ale kurczę, no nie wiem, gdzie jest to wejście. I znowu słyszę ps psy. Jebany kundel. A tu kurwa nie ma wejścia. No zajebiście po prostu. Tu jest coś? Nic.